Stara winda towarowa powoli sunęła do hotelu Jacka Lupino.
Siemka wszystkim, z tej strony Dox, a to jest kolejny odcinek serii Zagrajmy w Max Payne. Dobra, a więc kontynuujemy naszą grę na rozdziale czwartym. Okej. Dobra, wszyscy.
Czy Śnieżycy, Jim Brawura, wszelkie niezbędne środki.
Sprawdźmy, co leży na stole.
Walkiria stanowi zagrożenie.
O, mamy pistolecik.
Policja, działania, czy śnież...
To teraz sobie zobaczymy, co leci w telewizji.
Z powodu długotrwałych opadów marznącego deszczu i śniegu na obszarze trzech stanów obowiązuje stan alarmowy. Wiele dróg zostało zamkniętych. Władze zalecają mieszkańcom, aby pozostali w domach. Śnieżyca trwa już 3 dni i nic nie zapowiada jej rychłego końca.
Śnieg sypał nam w oczy od samego początku sprawy Walkirii, a według prognozy pogody miało być jeszcze gorzej. Ale śnieżyca miała też dobre strony. Zmniejszała szanse na to, że wpakuje mi się pod lufę jakiś niewinny przechodzień.
No dobra, obejrzeliśmy sobie pogodę. Dowiedzieliśmy się, że ciągle będzie dalej padać. A teraz lecimy dalej. O, mamy dwóch gości. Dobra, spoko. Nic tutaj nie znaleźliśmy. Ja tutaj nie przejdziemy na pewno. Dobra, rozwalmy te skrzyneczki.
Stój!
I gotowe.
Dowód rzeczowy numer 1.
Ok, podnieśmy gazetkę.
Na podłodze kotłowni leżał przywiązany do krzesła nieboszczyk.
Kapitan Pałkarz nie przegrał jeszcze żadnej bohaterskiej walki. Ale sześciopak korzennego piwa zawsze mnie załatwia. Narzędziem zbrodni był kij bejsbolowy, który porzucono w kałuży krwi. Obok leżała gazeta otwarta na stronie z komiksem Kapitan Pałkarz.
Moim zdaniem bardzo dziwny komiks o kapitanu Pałkarzu. Nie wiem, w jakim on celu został zrobiony. Ale na razie się tym nie przejmujmy. A raczej lećmy do kolejnego pomieszczenia.
Weź choćby filmy o wampirach. Czemu ich akcje? Brać go!
O kurczę. Jeszcze raz.
Weź choćby filmy o wampirach. Czemu ich akcje? Zabić!
O, jeszcze jeden.
Co my tu mamy? Dwa zlewy. A poza tym nic ciekawego. O, środki przeciwbólowe. Przydadzą się. I pędzimy na górę. Jeszcze mały zapis.
Spokojnie z bronią, wierzcie mi, lepiej, żeby Muerte się nie wkurzył.
Okej.
Panowie, przejdźmy do interesu.
Zielone za zielone.
Łzy zielonookich aniołów? Amen.
Zamknięte. O, mamy kolejne opakowania środków przeciwbólowych.
Zamknięte drzwi wymagały klucza.
Okej, czyli potrzebujemy znaleźć klucza. Dobra. Coś się dzieje. Jakaś transakcja. Wow.
Bardzo dawno temu aresztowałbym ich za handel narkotykami. To była brudna forsa.
Ale forsy.
Przezroczyste pojemniki zawierały zieloną ciecz, Walkiria.
Dobra, i tak tego nie weźmiemy, więc lecimy dalej. O, mamy koktajl Mołotowa. Może się przydać później. Aha, jeszcze nie mamy klucza, musimy się po niego wrócić. Nie, tutaj nie będzie. Tutaj też pewnie. Tutaj go nie znajdziemy. A więc udajmy się do tego pokoju, w którym przed chwilą byliśmy. Na razie go nie widać. O, znaleźliśmy kolejne opakowanie środków.
Na stole leżał klucz.
I mamy nasz kluczyk.
Teraz możemy bez problemu otworzyć bar.
Dwaj wściekli zabójcy, gotowi poderżnąć sobie nawzajem gardła, wchodzą do pokoju obok. Wygląda na to, że zaraz się powykańczają. Jednak nie, siadają przed telewizorem i rozwiązują sprawę za pomocą komputerowej gry Kung Fu.
Mm.
Mówię ci, Candy, byłem tym tak zdołowany, że udusiłem ich kablem konsoli do gier.
O, Rico, jesteś niegrzeczny.
Oj, jestem, prawda?
Mm.
Rico Muerte, słynny Alfons.
A tyś kto do diabła?
To glina!
Muerte sięgnął po broń.
Jak widać, nie za ciekawie nam się zrobiło w tym barze. Teraz będziemy musieli trochę bardziej uważać. Zrobimy sobie jak zwykle szybki zapisik. I spróbujemy ich rozwalić. Tymi pukawkami chyba jej nie dosięgniemy. Będziemy musieli wziąć granaty. Dobra, poszło. Chyba już wszyscy. Zapiszemy gierkę i lecimy dalej. O proszę. Dobrze, że zapisaliśmy. I jakoś poszło. Ups, mało życia. Udajmy się po jakieś środki przeciwbólowe. Tutaj w barze powinno coś być. O, jeszcze jeden. Prawie nas załatwił. O, i mamy. Teraz chyba nie będzie żadnego problemu.
Zobaczmy, co tu mamy.
Antyczna centralka telefoniczna. Z tyłu recepcji znajdowała się stara centralka telefoniczna. Nawet dziecko umiałoby założyć na niej podsłuch. Łatwo sobie wyobrazić tłustego Alfonsa, jak ze słuchawkami na uszach przeżywa udawane orgazmy i przekleństwa dziwek z hotelu. Oto krwiobieg Nowego Jorku. Teraz jednak słychać tam było zupełnie inny rodzaj.
Szef jego gniti, to Max Payne przyszedł, rzucił się na nas. Zabił, och! Chyba sobie jaja robisz. Przecież to tylko jeden glina. Oby to był żart. Rozwalcie go! Co za problem? Halo! Halo!
Wieść, niczym śmiercionośny wirus, rozeszła się po zepsutym układzie krążenia miasta. Oto nadchodzi bestia. Nazywa się Max Payne. Była wciąż sprawna.
No dobra, jestem z powrotem. Mamy tutaj apteczkę i kolejne leki. Otwórzmy sobie to przejście. Tutaj zamknięte. Jakiś automat. Chyba nic nie wygrałem. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden gościu. I mamy jak na razie teren czysty. Rozwalmy tą szybę i wejdźmy do tego pokoju. Headshot. No i to chyba by było na tyle. Ale wyjście jest zamknięte. Więc musimy coś wymyślić. Co by tu zrobić? Tutaj nic nie ma, żadnego przycisku. Tak chyba też nic nie zdziałamy. Ale warto zobaczyć. Spróbujemy jeszcze tym przyciskiem, co otworzyliśmy drzwi wcześniej.
O, i mamy wyjście. Dobra, no i w tym odcinku to już by było wszystko. Dzięki za obejrzenie i trzymajcie się.